Zadanie 19. Liczba 1 dodać cosinus kwadrat 27 stopni jest równa. Zobaczmy, tutaj z karty wzorów możemy sobie posłużyć się czymś takim, że sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa jest równy 1. Tu widzę, że w odpowiedziach nie mam kosinusa, czyli tego kosinusa spróbuję stąd usunąć, czyli mogę zapisać, że cosinus kwadrat alfa to jest 1 minus sinus kwadrat alfa, no bo ten sinus kwadrat alfa trzeba przenieść na drugą stronę. Czyli ta moja liczba 1 dodać cosinus kwadrat 27 mogę zapisać jako 1 dodać, zamiast tego kosinusa kwadrat 27 mogę zapisać to 1 minus sinus kwadrat 27 stopni, 1 plus 1 to jest 2, minus sinus kwadrat 27 stopni, 2 minus sinus kwadrat 27 stopni, czyli to jest odpowiedź A.